Move your body to the beat. Move your body to the beat. Move your body to the beat. Clap your hands and stomp your feet. I say.
Wysiłek fizyczny znany jest każdej kobiecie. Są to maratony zakupowe, podnoszenie ciężarów w trakcie zabawy z dziećmi oraz pokonywanie toru przeszkód po pokoju pełnym porozrzucanych zabawek. Na szczęście to nie wszystko. Kobiety coraz bardziej cenią sobie różnego rodzaju ćwiczenia fizyczne, a mój dzisiejszy gość jest tego najlepszym przykładem. Witaj, Ewo.
Witam serdecznie.
Ewa jest miłośniczką sportu i instruktorką fitness.
Miłośniczką sportu od zawsze, instruktorką fitness stosunkowo od niedawna.
Ewo, kluby fitness proponują szeroki wybór zajęć, żeby sprostać swoim klientkom, ale jak sama wiesz, kobiety szybko się nudzą i taki zwykły jogging, aerobik czy też zajęcia na siłowni już im nie wystarczają. Wysiłek fizyczny jest już nie tylko, nie ma za zadanie jedynie pomóc w zrzuceniu kilogramów, czy też poprawić kondycję. Jest przede wszystkim teraz tym miłym sposobem na spędzenie czasu, czy też nawet lekarstwem na stres. Powiedz mi, po co w dzisiejszych czasach kobiety i po jakie zajęcia sięgają najczęściej?
Tak jak powiedziałaś, kobiety teraz najczęściej wybierają zajęcia, które pozwolą im się odstresować, dobrze bawić, e, przy tym zrzucić troszeczkę zbędnych kilogramów.
Mhm.
Em, I obecnie mm, bardzo popularne są zajęcia połączone z tańcem, e, głównie latino aerobik, e, niezwykle popularna od niedawna zumba, e, czy też taniec brzucha.
Mhm. Ale mamy też grono kobiet, które jednak chcą się spocić, które sięgają po te ćwiczenia siłowe.
Jest grono pań, którym zdecydowanie bliższe niż taniec, e, bliższe są sztuki walki. E, takie panie wybierają sobie zajęcia na przykład aeroboksu, em, w których znaczną e, część zajęć zajmują nam ciosy, kopnięcia, uderzenia, e, czyli to wszystko, co związane z boksem.
Mhm.
E, ponadto do wyboru panie mają także zajęcia interwałowe, które polegają na tym, że przeplata się Ćwiczenia o dużym natężeniu fizycznym, e, zwłaszcza jest tam mnóstwo podskoków, biegów w miejscu, z mm, zajęciami bardziej statycznymi, czyli ze wzmacnianiem dolnych partii e, ciała, na przykład e, ud czy pośladków, również ze wzmacnianiem mięśni brzucha.
A na czym one polegają?
I generalnie chodzi o to, żeby, żeby te ćwiczenia były stosowane zamiennie.
Na przełomie kilku ostatnich lat pojawiły się dwie formy ruchu, które są dosyć atrakcyjne i zyskują sobie coraz bardziej popularność.
Chyba wiem, co masz na myśli.
Tak, jest to pole dance i zumba.
I zumba.
Porozmawiajmy najpierw o zjawisku, jakim jest na pewno pole dance. Jest to rodzaj ćwiczeń połączonych, połączenia akrobatyki z tańcem, tak? Który wydobywa niezwykłą seksualność kobiety.
E, tak. Pole dance to nowoczesna forma fitnessu wykorzystująca profesjonalne rury do tańca.
Mhm.
Nie jest to jednak taki typowy taniec na rurze. Pole dance wymaga od tancerki niezwykłych umiejętności technicznych, niezwykłej siły również, no i takiej sensualności kobiecej, wiadomo. Kobieta, która tańczy, przede wszystkim ćwiczy mięśnie ramion, ud, pośladków i brzucha. To są te partie mięśniowe, które pozwalają jej się utrzymać, które pozwalają jej wykonywać różne kombinacje, akrobacje, które pozwalają jej się przeciwstawiać grawitacji.
Mhm. Wróćmy do drugiej rzeczy, o której wspomniałam wcześniej, czyli zumby.
Zumba jest od niedawna niezwykle popularna. Jest to fuzja tańca i aerobiku. Zajęcia dla wszystkich, niezależnie od umiejętności, niezależnie od wieku.
Zobaczmy, jak wyglądają zajęcia zumby.
W najprostszych słowach mówiąc, zumba jest to połączenie tańca i aerobiku, czyli na każdych zajęciach przy muzyce latynoskiej wyko- wykorzystujemy elementy i kroki z tańców latynoskich, jak i również z fitnessu. Każde zajęcia polegają na tym, że do muzyki latynoskiej, takiej jak merengue, reggaeton, salsa, cumbia, tango i wiele innych, tańczymy różne choreografie. I najfajniejsze jest to, że ta choreografia to jest prosta, czyli są najłatwiejsze kroki. Każdy może dostosować tempo do własnych możliwości. Dzięki temu również, że jest to połączenie tańca i, i fitnessu, to kształtujemy przez to swoją sylwetkę, ale jednocześnie wytrzymałość, czyli każdy y, może rozwijać się w, w sposób, w jaki jest odpowiedni dla niego. Dużo osób uczęszcza na te zajęcia i zumba staje się coraz bardziej popularna w Polsce właśnie dlatego, że, że jest inna, czyli wykorzystuje się na niej muzykę y, zupełnie inną niż na tradycyjnym y, fitnessie czy na tradycyjnych zajęciach tańca. Y, jest łatwa, czyli, czyli te kroki, proste kroki taneczne, y, łatwa taka rytmiczna muzyka, w, łatwo wpadająca w ucho. Y, no i to jest, poza tym to jest świetna zabawa, właśnie, właśnie dzięki tym, tym dwóm elementom. Każdy, każdy może się dobrze bawić i, i każdy może dostosować swoje możliwości do tego, co się dzieje, do tego, co się dzieje na sali. Nie ma ograniczeń wiekowych, to na pewno, czyli każdy może, i dzieci w tej chwili tańczą zumbę i starsi powyżej sześćdziesiątego, a nawet siedemdziesiątego roku życia. A poza tym zumba w tej chwili stworzyła różne odmiany, które są trochę inne od tej oryginalnej, czyli na przykład Zumba Tonic, która używa specjalnych ciężarków, które są w środku wypełnione piaskiem i, i dzięki którym możemy właśnie bardziej kształtować swoje mięśnie. Jest również Zumba Gold, która jest właśnie dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, jak i również Zumba Tommy, która jest dla dzieci.